Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Dzisiaj środa, słoneczny, piękny dzień. Gołąbki przygotowujemy do wysyłki do Olsztyna, tak jak mówiłem, do kolegi Marka. Ale postanowiłem jeszcze je wykąpać. Skorzystać z tego, żeby popluskały się jeszcze na swoim. Gołąbki chętnie się kąpią. Czerwony szpaczek zostaje u nas. Widać było, że potrzebują, bo już kładły się przy pojnikach, także nie mogłem im tego odmówić. Czarna już wykąpana, suszy się. Szkoda mi się rozstać z nimi, ale cieszę się, że trafiają w dobre miejsce, trafią w dobre miejsce. Tutaj samiczki też wszystkie się ładnie wykąpały. Się miały posprzątany cały gołębnik. Co prawda nie przeze mnie, ale jest czyściutko, fajnie. I dziś o godzinie, myślę, 16 będziemy łapać i segregować już w kartoniki. Osobno samce, osobno samiczki i osobno gołębie młode. Tutaj jeszcze dokazują chłopaki. Część już pokąpana się suszy. Słońce trochę przeszkadza w nagraniu, ale jest ok. Na pierwszym planie nasz pierwszy gołąb pana Ryszarda Tosnowca z Wierzymaczy. Gołąbek zostaje u nas. No jest tych rodzynków takich, z którymi się rozstanę, a które też zostaną u nas. Dominisia, biała, skalp, malina, stara biała. Wszystkie te gołąbki znam po imieniu. Gołąbki już te wykąpane suszą się. Później przygotujemy karty własności. Kartoniki już są przygotowane. Piękna pogoda. Chciałoby się zrobić oblot, ale człowiek się trochę boi. To nic, następny odcineczek nagramy, co tam u nas zostało. I może kolega Marek nagra, jak one się zasiedliły tam w nowym miejscu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.